Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski. Zapraszam Państwa do obejrzenia i wysłuchania wywiadu politycznego. Moim i Państwa gościem będzie siedzący tutaj w studiu poseł Lewicy Marek Dyduch. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W pierwszej części programu porozmawiamy o ostatnim raporcie NIK dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości oraz problemie mieszkalnictwa w Polsce. Kilka dni temu prezes Najwyższej Izby Kontroli opublikował swój raport, który dotyczył funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości. Fundusz ten powinien być wykorzystywany dla wsparcia ofiar pokrzywdzonych w wypadkach drogowych, ofiar przestępstw, a dokładniej powinien być poświęcany na wsparcie prawne, socjalne, psychologiczne. Jak wiemy, większa część tego funduszu została przeznaczona tak naprawdę na partykularne cele polityczne, w tym promocję partii rządzącej, jak i także, mówiąc dyplomatycznie, gdzieś zniknęła w dziwnych przelewach do jakichś fundacji podejrzanych. I właściwie chciałem się pana posła zapytać, co się dzieje w polskim państwie, że dochodzi do tak dużych nieprawidłowości?
No, skala nepotyzmu, skala nadużyć jest niepowtarzalna, bym powiedział. Zawsze w jakiejś części, jak państwo funkcjonuje, niektóre instytucje mają jakieś nieprawidłowe wydatki w jakiejś części. Natomiast w tej chwili opozycja uważa, że są fundusze, które są gdzieś poukrywane. Są sytuacje takie, jak pan redaktor opisał, że nie na ten cel są wydawane pieniążki. No myślę, że to już jest niepokojące, dlatego że zaczyna być prywata partii rządzącej w stosunku do państwa, a to już jest niebezpieczne. Czy to nie jest państwo PiS, jak myślą niektórzy działacze PiSu, tylko to jest państwo polskie i prędzej czy później te kwestie zostaną dokładnie zbadane. Dzisiaj NIK zasygnalizował taki proceder. No i za jakiś czas to trzeba będzie rozliczyć. Jeżeli nie rozliczymy tego jako państwo, jako instytucje, które publiczne, no to będzie choroba drążyła nas wszystkich w życiu publicznym, a to nie jest dobre zjawisko.
No właśnie, a czy to jest problem faktycznie tylko państwa PiS, jak pan poseł wskazał, co faktycznie jest całkiem, całkiem jasne i widoczne, czy też szerzej problem może ustrojowy tego kraju? Jak się spojrzy na przykład na samorządy, w których rządzą ugrupowania związane z Koalicją Obywatelską i samorządowcy sympatyzujący z nimi, też możemy zaobserwować ogromne skale, nepotyzm w naprawdę ogromnej skali, jak się spojrzy na spółki miejskie, kto je obsadza, jak się spojrzy też na chociażby samą kadencję, ile przecież wielu prezydentów polskich miast piastuje urząd po 25 lat chociażby. I właśnie chciałem się zapytać, czy to jest właśnie kwestia PiS-u, czy może też ustrojowa, a PiS po prostu wykorzystuje takie możliwości?
Nie, myślę, że jest to kwestia podejścia do sprawowania władzy. PiS najpierw na początku, te kilka lat temu, zaburzył, bym powiedział, funkcjonowanie państwa poprzez zawłaszczenie instytucji, jak Trybunał Konstytucyjny, jak media publiczne, jak wymiar sprawiedliwości. I to już było niedobre, bo w państwie powinny być instytucje niezależne od siebie, żeby się nawzajem kontrolować. Jeżeli nie ma kontroli tego, co robi rząd, przez na przykład i parlament, na przykład przez Trybunał Konstytucyjny, no to wiadomo, że jest ciągotka, żeby ustawy tak tworzyć, żeby były korzystne dla ugrupowania. Tak samo jest w samorządach. Ja uważam, że samorządy to jest naprawdę najlepszy dorobek Rzeczpospolitej w tej demokracji i one spełniają swoją rolę. Jest podział kompetencji. Jedne kompetencje ma państwo, drugie ma samorząd, ale to dobrze wychodzi. Natomiast oczywiście, że można pokazać takie sytuacje, że jest nadużycie władzy, że jest korupcja, że jest nepotyzm. To wszystko ma miejsce, tylko zależy od skali. Tam, gdzie jest władza publiczna jakakolwiek, zawsze jest ciągota do tego, żeby coś nadużyć, obsadzić na przykład nadmiernie stanowiska swoimi ludźmi, a nie ludźmi kompetentnymi, neutralnymi i tak zawsze będzie. To nie jest jakiś wyjątek w Polsce. Czyli władza, która rządzi, ma pewną dyspozycję stanowisk i je obsadza. Ale skala w tej chwili, o to mi chodzi, skala w tej chwili jest bardzo niepokojąca, zarówno w kontekście centralnej władzy, jak i w niektórych samorządach. No, jak to mówią, przykład idzie od góry.
No właśnie, i teraz tak jeszcze zostając przy tych samorządach, czy gdyby na przykład kadencja samorządowców, na przykład prezydentów miast nie byłaby ustawowo skrócona do tylko 2 kadencji, to czy nie byłoby to zdrowsze dla polskiego systemu prawnego i demokratycznego? Oraz, i czy właśnie to nie jest pewna forma zarówno to, co, znaczy to też zarówno to samorządy, jak i przede wszystkim ostatni raport NIK-u, to co on wskazuje, mam na myśli, czy to nie jest pewna forma słabości polskiej państwowości, gdzie tak ten neoliberalizm tak naprawdę osłabia instytucje państwa, że faktycznie jest NIK, który to kontroluje, natomiast de facto polskie państwo, instytucje są totalnie zależne od polityków, co jest... I zastanawiam się, czy to nie jest tak, że po prostu PiS przyszedł na gotowe i po prostu sobie wziął to, co było łatwe do wzięcia, leżało de facto na ziemi.
No przede wszystkim samorządy już od tej kadencji mają Kadencyjność, czyli prezydent, burmistrz czy wójt nie może pełnić dłużej w swojej funkcji jak dwie kadencje, to już jest wprowadzone. Natomiast, no ja mówiłem wcześniej, PiS nie przyszedł na gotowe. PiS nadwyrężył całe te relacje między instytucjami, które mają się równoważyć i mają się kontrolować nawzajem, bo wyciągnął wnioski wcześniej ze swoich rządów. Faktem jest, że media generalnie w poprzednich rządach PiS-u były bardzo agresywne w stosunku do tego ugrupowania, więc pomyślano sobie tak, zasadniczymi punktami są media, w związku z tym media publiczne są w naszym zasięgu, więc sobie ustawimy tak, jak chcemy i tak to zrobiono. Trybunał Konstytucyjny kontroluje ustawy i kontroluje parlament, w związku z tym obsadzimy go swoimi ludźmi i tak to się stało. A wymiar sprawiedliwości ma swoją groźbę, bo może być manipulowany przez nas albo przez innych. W związku z tym lepiej, żeby był manipulowany przez nas i też obsadzono go kompletnie swoimi ludźmi. To jest niebezpieczne, bo te wszystkie instytucje, jeżeli się nie będą równoważyć, to znaczy, że państwo jest wypaczone, jest faktycznie upolitycznione. I to jest niebezpieczne zjawisko, które w Polsce realnie zaistniało. Jeżeli od poprzednich kadencji, nadchodzących kadencji tego nie unormujemy, to polskie państwo będzie chore.
A jak wskazują też ostatnie sondaże, wyborcy jednak doceniają silne państwo, silne instytucje publiczne, chociażby akurat to jest przykład kontrowersyjny. Natomiast jeden z ostatnich sondaży wskazał na to, że na duże poparcie dla stanu wyjątkowego przy granicy z Białorusią, co można też odebrać nie tylko co niechęć do uchodźców, czy jakieś opowiedzenie się za konkretną reakcją na ten kryzys związany ze stosunkami z Białorusią, natomiast jako też jako formę pokazania siły państwa.
Nie, jest odwrotnie. To jest słabość państwa, jeżeli używa nadzwyczajnych środków. Stan wyjątkowy jest to zjawisko nadzwyczajne, które w Polsce zaczyna być zwyczajne. Czyli mówiąc krótko, wszystko to, co powinno się wprowadzać, jeżeli jest jakieś zagrożenie dla państwa, jest wprowadzane dla polityki. PiS wywołał w polskim społeczeństwie po raz drugi już obawy przed uchodźcami, tworząc z tego pewien punkt polityczny programu. A Polacy są lękliwi, bo chcą, coraz lepiej się Polakom żyje, nie chcą uchodźców i mieć jakiś problem u siebie. To wszystko zależy od skali.
Tak, to definitywnie jest prawda.
Ale dokończę jedno zdanie. To wszystko zależy od skali. Jeżeli się wprowadza stan wyjątkowy i pokazuje się Polakom, że jesteśmy tak bardzo zagrożeni, to ja się pytam, jak się zwiększy na przykład dziesięciokrotnie ilość uchodźców na naszej granicy, to jaki stan wprowadzimy? Dzisiaj mieliśmy wszystkie instrumenty, żeby zapanować nad polską granicą bez stanu wyjątkowego. Jeżeli na to się zdecydował PiS, to tylko z przyczyn politycznych i w moim odczuciu za jakiś czas na tym stracą. Dzisiaj zyskują, ale za jakiś czas stracą.
W tym konkretnym przypadku No być może tak się stanie, to przyszłość jeszcze pokaże. Natomiast mam na myśli też to, że jednak duża część wyborców nie tylko Prawa i Sprawiedliwości i polskiej prawicy po prostu jednak wspiera stan wyjątkowy.
Tak, bo
Jako siłę państwa poniekąd.
na dzisiaj wywołano w świadomości Polaków, że jest to realne zagrożenie.
Nie tylko ten uchodźczy.
Ja myślę, że jeżeli to byłoby tysiące ludzi, którzy faktycznie bez kontroli wtargnęłoby do Polski, to byłby to problem. Ja tego nie lekceważę.
Tak.
Natomiast wydaje mi się, że państwo polskie może to opanować, tym bardziej, że wielu z nich chce iść po prostu na zachód. A polski rząd nie prowadzi żadnego dialogu z Unią Europejską, bo Unia Europejska, kraje Unii Europejskiej mają swoje doświadczenia w tych sprawach, na przykład na południu. W ogóle nie prowadzi dialogu z opozycją, tylko mówi, to jest nasza sprawa. No jeżeli to jest sprawa PiS-u, no to PiS bierze pełną odpowiedzialność za ten stan. A ludzie faktycznie się boją i PiS na tym żeruje po prostu.
Tak, to prawda, właśnie PiS absolutnie kontroluje tę narrację. Chciałem teraz przejść do tematu drugiego. Coraz większą przestrzeń w debacie publicznej zajmuje problem mieszkalnictwa w Polsce. Mieszkania są coraz droższe, kredyty hipoteczne są drogie, marża deweloperska w Unii Europejskiej jest w Polsce najwyższa, w niektórych krajach zachodnich oscyluje ona pomiędzy <clears throat> 7 a 9%, w Polsce przed COVID-em wynosiła 26% nawet. Państwo w żaden sposób nie wpływa na podaż. Prawo budowlane jest coraz bardziej liberalizowane. Do tego wszystkiego nieliczne regulacje są też bardzo omijane, chociażby z niektórych kawalerek się robi tak zwane mikrokawalerki, które są formalnie lokalami usługowymi, bo nie spełniają ustawowej definicji mieszkania, chociażby ze względu na jego metraż. Mieszkania są coraz droższe, majątek pochodzi dla większości społeczeństwa obecnie z dziedziczenia, a nie pracy. Programy mieszkaniowe, zarówno Mieszkanie Plus, jak i program proponowany przez poprzednią koalicję Platformy PSL-u Mieszkanie dla Młodych, nie wpłynęły w żaden sposób na polepszenie tej sytuacji. Nie jest też to polski trend. Jak spojrzymy na przykład na Kanadę, Justin Trudeau, premier Kanady, niedawno zaproponował antyflippingowy projekt ustawy. Barcelona wprowadza prospołeczne regulacje. I też ciekawa sytuacja miała miejsce w Berlinie całkiem niedawno. Mieszkańcy Berlina z rekordową frekwencją wynoszącą około 75% poszli do referendum, w którym ponad połowa z nich opowiedziała się za wywłaszczeniem dużych korporacji inwestycyjnych, mieszkaniowych. Wynika to bezpośrednio z tego faktu, że po prostu wzrost cen mieszkań był tak duży, że zwyczajnie Berlińczyków nie było stać na mieszkania.
Do tego jeszcze, jak spojrzymy na polskie podwórko, deweloperzy wolą sprzedawać mieszkania dłużej, ale drożej. I czy w takim razie chciałem się zapytać pana posła, w jaki sposób można na to wpłynąć? Czy może zmiana taka referendalna i potencjalna zmiana prawa, tak jak w Berlinie, jest słuszna?
No przede wszystkim w budownictwie mamy grzech zaniechania. Ja jestem politykiem doświadczonym i pamiętam, jak w parlamencie chciano nie tylko zlikwidować PGR-y, jak to dokonano, ale chciano też zlikwidować polską spółdzielczość mieszkaniową. Było wiele zamachów na tą spółdzielczość i wreszcie spółdzielnie mieszkaniowe przestały budować. One były najtańsze. Wprowadzono TBS-y jako zastępcze rozwiązanie, ale tak naprawdę przez kilkadziesiąt lat w Polsce budowało się jedynie w wielkich miastach, nie budowało się w małych, średnich miastach i stąd te ceny zaczęły rosnąć.
No tak, to jest kontrola podaży przez samorząd albo państwo.
To urynkowienie totalne rynku budowlanego było głupotą.
Mhm.
To była głupota, bo chciano zniszczyć wszystko to, co było w socjalizmie, zapomniano, że jeszcze trzeba zbudować jakąś alternatywę. I dzisiaj płacimy za to cenę, dlatego że mieszkania są w cenie. Dodatkowo jest jeszcze jedno zjawisko w Polsce. Otóż Polacy tylko w 15% chcą budownictwa mieszkań pod wynajem. Bardziej chcą mieć swoje mieszkanie, swoją własność. Nie wiem, to jest jakaś mentalność z poprzednich lat generalnie, tak? Może właśnie w wyniku socjalizmu, gdzie nic nie było własne, zaraz wszyscy chcą mieć coś własnego.
Tak.
<clears throat> To powoduje, że deweloperzy korzystają z tej sytuacji, ale ona jest chora po prostu.
Chociaż tak się wtrącę, że też... Tak, definitywnie. Chociaż też się tak wtrącę z tym, że to, co pan poseł powiedział o tym, o tej własności i wynajmie. Do niedawna w państwach zachodnich był ten trend, że mieszkania raczej klasa średnia wynajmowała niż posiadała na własność. W tym momencie również on się odwraca i to z tego powodu, że mieszkanie jakby przestaje chyba być prawem, a zaczyna być towarem, lokatą kapitału i inwestycją.
Tak, to jest typowy towar <clears throat> i to też powoduje wzrost cen, więc jeżeli chcemy to uzdrowić, to trzeba znaleźć system taki, w którym będą mieszkania jakby trochę upublicznione, mówię w kontekście inwestycji w miastach, w kontekście odpowiedniego kredytowania, jeżeli chodzi o system finansowania kupna bądź wynajmu mieszkań.
Co przez to tak, wzrastają ceny.
I jeżeli tego nie wprowadzimy, to będzie narastać.
No tak.
I oczywiście część można uregulować prawnie, jakąś ustawą, ale życie będzie się toczyło swoją drogą.
Tak, definitywnie te...
Więc jeżeli państwo tu nie będzie aktywne w sferze finansowej, żeby pomóc obywatelom, to ta sytuacja będzie się pogłębiać. Ja jestem oczywiście jako człowiek lewicy za tym, żeby państwo pomogło i instytucje takie jak samorządy w tym, żeby te mieszkania były tańsze. Natomiast proszę zauważyć, że na rynku polskim nie ma praktycznie mieszkań jakby z punktu widzenia społecznego. Wszystkie są prawie wszystkie są budowane pod
Tak, rynek komercyjny.
pod coś, co jest komercyjne. Więc jeżeli tego nie wyrównamy, chociażby 25% rynku, gdyby było właśnie uspołecznione, no to to by zmieniło te ceny.
Znaczy tak, definitywnie taka
A dzisiaj deweloperzy są bezkarni.
kontrola podaży przez samorządy czy państwo definitywnie by wpłynęła na korzyść tego. Natomiast też tu się rodzi kolejny problem, gdzie grupa kilku procent najbogatszych kupuje mieszkania zwyczajnie hurtowo. Już nie mówię o, nawet nie mam na myśli już tylko korporacji tych wszystkich inwestycyjnych, tylko także po prostu ludzi, którzy kupują sobie, inwestują w mieszkania, co również kończy się na tym, że kończy się na wzroście cen. W jaki sposób to można rozwiązać? Bo jestem przekonany, że kontrola podaży, spółdzielczość to są ważne elementy polityki mieszkaniowej. Natomiast może warto byłoby się też zastanowić nad podatkiem spadkowym albo katastralnym.
Trzeba zastanowić się nad antymonopolową ustawą, która jakby te praktyki ukróci. Bo w tej chwili to jest tak atrakcyjny rynek, dlatego się tworzą monopole i tu państwo może zareagować i powinno zareagować. Więc taka ustawa powinna pilnie trafić do parlamentu.
Dziękuję bardzo. To był koniec części pierwszej. Zapraszamy na część drugą, w której poruszymy ostatnie sondaże oraz katastrofę klimatyczną względem polskiej polityki energetycznej. Dziękuję.
Dziękuję.